Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, dzisiaj bitwa w War Thunderze. Zamierzam Wam pokazać ciekawostkę, mianowicie ten samolot XP-55 Ascender. Dlaczego go pokazuję? Otóż jest bardzo, bardzo ciekawa to konstrukcja. No i jeszcze jest to samolot premium i to samolot premium wcale nie taki tani. Kosztuje prawie 5000 złotych orłów chyba. Jest to jeden z najdroższych, jeżeli nie najdroższy samolot premium w grze War Thunder. Oczywiście cena no, może nie jest aż taka wysoka, bo jesteśmy w WOcie przyzwyczajeni do jakichś tam potężnych cen, ale musicie zwrócić uwagę, że jest to samolot 8. poziomu, także no, za tą cenę można kupić dwa samoloty zupełnie inne, prawda? No i też jego taka wada to jest to, że posiada tutaj silnik, no i jak coś nam siądzie na ogonie, to wtedy jest kiepsko. Ja już tym samolotem 2 czy 3 razy poleciałem. Najpierw spotkałem się z opiniami, że jest to bardzo, bardzo kiepska maszyna, ale jak dla mnie nie jest kiepska. Do tego, żeby sobie utrudnić, ale jednocześnie ułatwić, posłuchałem waszych rad i zmieniłem amunicję. Założyłem tutaj amunicję, słuchajcie, niewidzialną tak zwaną, czyli do ataku z zaskoczenia. O co chodzi z tą amunicją? Po prostu nie ma w niej pocisków smugowych, więc jak strzelacie, no to robicie to tak jakby troszeczkę na wyczucie. Nie ma w ogóle pokazane, gdzie lecą te pociski. Widzicie tylko po prostu po samolocie przeciwnika, czy dostaje, czy nie. Od razu sobie wykupię ten dodatkowy wylot. Pytaliście tam, dlaczego ja to wykupuję, bo to się nie opłaca. Ja wiem, że to się nie opłaca, ale po prostu prezentując bitwę tym samolotem, no chcę się zabezpieczyć, że jeżeli mi go strącą, to po prostu jeszcze raz będę mógł nim polecieć, tak żeby bitwa była tylko i wyłącznie tym samolotem na filmiku, a nie tymi, które mam obok, prawda? Wykupię sobie jeden. Tutaj od razu gra domyślnie 100 wylotów mi podpowiada i 12 tysięcy orłów to kosztuje. Ja oczywiście tyle nie potrzebuję, potrzebuję jeden na potrzeby tego filmiku i kosztuje to 120 orłów. Całkiem, kurczę, sporo. Całkiem sporo. Dobra. Może polecimy. Jakie tu mam bitwy ustawione? Ok. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jedziemy. Jest 35 tysięcy graczy, więc gra powinna dosyć szybko się włączyć. Wziąłem, to jest poziom 8, wziąłem w innych slotach poziomy mniejsze, żeby mnie wyrzuciło jak najlepiej.
Chociaż pewnie i tak z dziewiątkami wylosuję, bo poprzednio jak grałem, to właśnie tak było. Nie będę tutaj się wychylał, będę tylko i wyłącznie próbował niszczyć jakieś samoloty, które się odłączą od stada, że tak powiem. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Samolot mi się podoba, ponieważ on ma uzbrojenie zamontowane w jednym miejscu, więc tam pisaliście mi różnego rodzaju porady, że jeżeli są rozstawione bardzo szeroko często, uzbrojenie jest rozstawione na skrzydłach, wtedy bardzo ważna jest zbieżność, gdzie po prostu ta zbieżność jest. Można to w grze ustawić oczywiście, radziliście na 300 metrów, ale jestem zbyt słabym pilotem, żeby po prostu z 300 metrów atakować przeciwnika, ponieważ wtedy mam za mało czasu na reakcję, jak on coś próbuje mi uciec. Natomiast jak walę powiedzmy z 500 metrów, no to może rzadziej trafiam, ale jednak jak on wykona jakiś manewr, dobra, do boju biorę. Jak on wykona jakiś manewr, to mam więcej czasu na reakcję. No słuchajcie, zobaczcie, jak to wygląda. Silnik jest z tyłu. <laughs> No dosyć ciekawie, musicie przyznać. Podobno projekt został skradziony, ja to przyciszę. Projekt został skradziony Japończykom. Amerykanie z niego skorzystali. Natomiast słuchajcie, aha, piszecie jeszcze, dlaczego rysu historycznego ja nie daję. Ja będę miał cykl pod lupą i w cyklu pod lupą jego połowę praktycznie będzie stanowił właśnie cykl taki omawianie historyczne pojazdu, dlatego tutaj i tak samo zresztą w czołgach. Dlatego tutaj po prostu sobie odpuszczam. Na razie sobie tak po prostu polecę i zobaczymy jak. Nie cierpię tych samolotów jak, naprawdę najczęściej ten samolot właśnie mi rozwala. Obojętnie jak i jak, wiadomo. Okej. Coś mi się z myszką znów dzieje. Zobaczcie, jak do tyłu robię. Dlatego, że komputer chodził całą noc chyba. Jak za szybko zrobię, to... Okej, wypada kogoś zaatakować. Jak jeden. Tam coś jest 6 kilometrów. Dobra. No nasi tak coś z tyłu, nie wiem, albo już posiadali, albo no przecież ja tutaj nie wlecę. Zaraz spróbujemy. Kogoś Spitfire. No mają same takie... No zobaczcie, Wellington i aż 3 ich samoloty. Chcą... A nie, B-25, no to pewnie nie chce strącić tego Wellingtona. Dobra, zaryzykuję, ponieważ jest łakomy kąsek. Zaryzykuję, nabiorę prędkości.
Zobaczcie, strąciłem go i teraz będę tutaj hołdował waszym radom. Mianowicie poleciliście mi, aby tego typu samolotami nie wdawać się w walkę kołową, więc od razu, korzystając z tej prędkości, którą miałem przy pikowaniu i ataku na tamten, po prostu korzystam z tego i uciekam. Zobaczcie, już jestem 3 km od nich. No tamten mnie nie atakuje i teraz mogę sobie zrobić nawrót i kolejny raz zaatakować. Zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy ja tutaj kogoś ukatrupię? Tu już mam... O, Kobra. No, bardzo lubię te samoloty, ale niekoniecznie mieć na ogonie. Jest! Jak jeden. No, gdyby mi się jaka udało strącić, to by był fajny sukces. Uwaga. Zobaczymy. Chłopak też nabrał prędkości. Okej. Mamy tutaj jakiś samolot, szybko się do niego zbliżę. Widzieliście, co się stało? <laughs> To jest niewidzialna amunicja, naprawdę. Rada wasza była wspaniała. Dużą poprawę odnoszę, chociaż czasami w ogóle nie udaje mi się trafić. To musi być po prostu kwestia wyczucia. Ale tak sobie mówię, że może tą niewidzialną... O, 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 o! Niedobrze. Co to strzelało do mnie? Może coś przeciwlotniczego. Tak sobie mówię, że może na tych historycznych bym kiedyś spróbował. I wtedy, no, będzie to jak znalazł. Okej. Jest jak jeden znowu. Co, on wylądował w polu? Cóż tu mamy? Cóż tu? Ktoś nam bombarduje, czy co? Ta syrena mnie wnerwia. Dobra. Są tutaj samoloty, Su-2. Którego? Którego? No nasi lecą, to ja też tutaj wlecę. A, w dupie. Nie wiem, którego. Aha, oni lądują. Nie, nie, panowie. Ja bardzo źle lecę, z tego co widzę. Bardzo źle lecę, bo kurczę, zamiast wzbić się i zaatakować z góry, to ja leciałem sobie bokiem i nic z tego nie wyszło. <clears throat> Ale to taka prezentacja tego samolotu po prostu. Uważam, że zwrotność jest dostateczna, prędkość również. A tu co wylądowało? No kurde, nie wierzę. Ile ja mam do niego? Nie wiem, czy on się rozbił? Chyba się rozbił. Dobra, zniknął. Nabieram wysokości. Nie ma sensu tutaj tak latać. Muszę mieć troszeczkę wysokości, ale jednocześnie za mocno nie można się wzbijać, ponieważ traci się bardzo prędkość i wtedy jesteśmy, zwłaszcza taki samolot, no bezbronny jest praktycznie. Dobra. ŁAK 3 to też jest dziadostwo. W ogóle te ruskie samoloty coś tak mi... Kurczę.
Jest jak 9T. No to jest dosyć... Kurczę, no ale za dużo tu ich jest, no. Poczekamy, ktoś tu powinien od nich lądować, no ale... Jest kobra. Dobra, w dupie. Jest IU-2. Tylko że ja tu jestem naprawdę teraz wystawiony. Zobaczcie, no 3 samoloty za tym. Nie, no nie ma sensu. Nie chcę stracić maszyny. Gdzie jest ta kobra? No dobra. Spróbujemy zaatakować tych, co na lotnisku lądują. Uwaga. Tego. Okej, trochę go przetrzepiłem, ma trafienie krytyczne, to już jest coś. Czy coś mam na ogonie? Na szczęście nic. Okej, nabiorę troszeczkę wysokości. Niestety nic mi z tego nie wyszło. Dużo ich jest, 3 kilometry. Który tu do lądowania podchodzi? Żaden. Okej, zobaczymy, czy już na ogonie coś mam. Kurde, ucieka. Tu jest IL-2. Mam już na ogonie, ale na szczęście mam 500 kilometrów ponad. I gość zostaje, nie, zostaje. Okej. Zagotowałem silnik, widzę. Ale tego Iła dwójkę to już nie ma, kurde. <coughs> Później to B-25 spróbuję, o ile nie wzbije się bardzo szybko. Aha, aha. No dobra, pomogę ci, kolego, sympatyczny. Uwaga. Zobaczcie, to było całkiem fajne. Aha. Sobie wyżej wlecę. Uuu, kolega ładnie krytycznie musiał dostać. Gdzie jest ten bombowiec? Gdzie ty, kolego, jesteś? Sobie nabiorę wysokości B25 tam, a tu jest kij, okej. No, tak to nie możesz sobie lecieć, mój drogi. Uwaga.
Okej. Klapy. Teraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ładnie dostał trafienie. Odlecę troszeczkę i teraz z dopalaczem jest kolega. Ach, pięknie. No, jak to tam wygląda? No, jestem na ładnym czwartym miejscu. 4 zestrzelenia. Teraz troszeczkę wysokości. No, tu ich taka chmara, tu jest na ogonie koleś. Zawsze uciekajcie. Aha, on nie będzie robił zakrętu, bo również ma dużą prędkość. Ale zawsze uciekajcie do swoich po prostu, jak macie coś na ogonie. Ił-2. No chodź no tutaj. Ach, już go nie ma. Dobra, to może tego. Jest na pasie. Patrzcie się, co się z nim stanie. Uwaga, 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 uwaga. <laughs> Jedziemy dalej. Fantastycznie. Oczywiście uciekam teraz, gdzie pieprzośnie. Oho, może pomogę temu naszemu. I pewnie się zastanawiacie, czemu ja nie ląduję. O, jest B-25. No to jest łakomy kąsek. Bombowce wiem, słuchajcie, że trzeba celować dobrze. Zobaczcie, ktoś mu siedzi na ogonie, nie można lecieć zupełnie za bombowcem. Nie można za nim po prostu lecieć w linii prostej, bo gość się na KM-y przerzuca i jest dupa. Ja czasami też się łapię na tym i to robię, ale... Niepotrzebnie tu właściwie lecę, ale... Kurde, o... Trzy samoloty. Takie coś ja też tu oczywiście źle zrobiłem, że poleciałem za nim. Otóż w takim przypadku dzieje się zła rzecz, mianowicie siły są rozdzielone i ci tutaj w grupie mają przewagę, a my w czterech uganiamy się za jednym bombowcem. Mam nadzieję, że tego wepa... Dobra, zbliżam się do gościa. On będzie chyba bombardował to... Nie. Zaraz zobaczymy. No, przegramy tą bitwę. Ale ja tutaj gram tylko na fragi teraz, żeby ten film jakoś wyglądał. Dobra, zbliżam się do gościa. Niestety on teraz zrobi nawrót. Uwaga. Okej, odbiję sobie tak. I teraz tutaj bardzo ładnie. A, oczekiwanie na wyniki. No dobra. Tak to wyglądało. Mam ostatniego miejsca na pewno nie mam, bo kilka samolotów udało mi się strącić. Zaraz zobaczymy wyniki. Jestem na czwartej pozycji. Zarobiłem troszkę kasiory. O, dostałem malowanie nowe, taką bilę, ósemkę.
I statystyki. Rozwaliłem 5 samolotów przy zerowych stratach własnych. I taka była to taka mini prezentacja, powiedzmy, tego pojazdu, tego samolotu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Żegnam się z Wami i do usłyszenia.